Aktualizacja strategii Grupy ORLEN do dwa tysiące trzydziestego roku. Strategia Grupy ORLEN do dwa tysiące trzydziestego roku pojawiła się już w naszej serii. Aktualna sytuacja geopolityczna, ogromne wahania na rynkach energetycznych oraz kolejne pakiety europejskich zmian regulacyjnych postawiły spółki energetyczne działające na europejskich rynkach w trudnej sytuacji oraz niejako wymusiły ponowne spojrzenie na swój rozwój. Dodatkowo działania grupy w postaci przejęć na rynku energetycznym, Grupy Lotos oraz Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa postawiły nowe wyzwania i spowodowały potrzebę aktualizacji strategii. Aby lepiej zrozumieć motywy oraz zobrazować sobie sytuację i wyzwania, przed jakimi stanął rynek energetyczny, zaprosiłem do rozmowy Stanisława Barańskiego, dyrektora Biura Zrównoważonego Rozwoju i Transformacji Energetycznej w P K N ORLEN. Staszku, dziękuję za spotkanie i od razu przechodząc do konkretów, zapytam o motywy aktualizacji strategii ORLEN do dwa tysiące trzydziestego roku. Dlaczego dotychczasowa strategia na ten sam okres wymagała korekty?
Te powody można podzielić na dwie grupy. Z jednej strony to jest odpowiedź nasza na to, co się dzieje na rynku energetycznym, zwłaszcza w Europie, i za chwilę to rozwinę, a z drugiej strony to jest odpowiedź na naszą sytuację wewnętrzną orlenowską, która wynika bezpośrednio z przyjęcia nowych spółek na pokład grupy ORLEN.
Okej, o tych wewnętrznych ruchach jeszcze porozmawiamy. Zatrzymajmy się na moment i omówmy dokładniej czynniki zewnętrzne.
Przede wszystkim zacznę od zmian regulacyjnych, które już od lat bardzo mocno kształtują sektor energetyczny w Unii Europejskiej. Natomiast w ostatnim czasie te regulacje są coraz bardziej restrykcyjne i w coraz większym stopniu definiują kierunki biznesowe, zwłaszcza spółek energetycznych. I mam tu na myśli przede wszystkim to, co jest w pakiecie Fit for pięćdziesiąt pięć, który Komisja Europejska zaproponowała już chyba dwa i pół roku temu. I teraz w coraz większym stopniu te poszczególne części tego pakietu, akty legislacyjne są doszczegóławiane. Już widzimy coraz więcej, w jaki sposób one będą zmieniały i już zmieniają i będą zmieniały sektor energetyczny w najbliższych latach w Unii Europejskiej.
Pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć to zbiór dyrektyw i rozporządzeń unijnych. pięćdziesiąt pięć w jego nazwie to odniesienie do pięćdziesięciu pięciu procent, czyli nowego celu redukcji emisji w Unii Europejskiej na dwa tysiące trzydziesty rok w odniesieniu do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jeśli jesteś naszym stałym słuchaczem, to termin ten z pewnością nie jest Ci obcy. Zmiany, o których słyszeliśmy, to swego rodzaju przyspieszenie transformacji energetycznej w konsekwencji rosyjskiej inwazji na Ukrainę i planu Komisji Europejskiej nazwanego Repower E U, który jest odpowiedzią na kwestię bezpieczeństwa energetycznego. Jego fundamentalnym założeniem jest ograniczenie importu paliw kopalnych oraz przyspieszenie inwestycji w źródła wytwórcze na terenie Unii Europejskiej, co też de facto ma na celu ograniczenie zależności importowej.
Drugi taki argument, element, który bardzo mocno zmienił rynki energetyczne w ostatnich kilkunastu miesiącach, to są konsekwencje rosyjskiej inwazji na Ukrainę i zmiany, które w efekcie tej inwazji dokonały się na rynkach energetycznych w Europie. Te zmiany były bardzo kompleksowe, wynikały nie tylko z rosyjskiej inwazji na Ukrainę, wynikały też z bardziej złożonych czynników, ale można je sprowadzić pewnie do po pierwsze bardzo wysokich wahań cen surowców w Europie, a po drugie do problemów z dostępnością surowców. No jedno z drugim oczywiście się bezpośrednio łączy. No i my jako spółka działająca w tym obszarze, no to zostaliśmy tym bezpośrednio dotknięci. No i wreszcie to, co powiedziałem przed chwilą w zakresie zmian geopolitycznych i cyklów koniunkturalnych oraz długoterminowych trendów regulacyjnych i związanych z tym oczekiwań inwestorów, przekłada się na bardzo konkretne nowe możliwości biznesowe dla takiej grupy jak ORLEN. I to staraliśmy się też ten aspekt wyraźnie odzwierciedlić w celach biznesowych na rok dwa tysiące trzydziesty. Widać wyraźnie, jakie mamy operacyjne cele, jakie mamy cele finansowe dla tych nowych obszarów wzrostu, na przykład odnawialne źródła energii. Widzimy, że to jest obszar nie tylko istotny z powodu bezpieczeństwa energetycznego, natomiast to jest też obszar, na którym można realnie zarobić i, i stąd ogromne przyspieszenie Orlenów, jeśli chodzi o rozwój odnawialnych źródeł energii i wzmocnienie tego zielonego zwrotu w naszej nowej strategii.
Czyli legislacja i sytuacja geopolityczna oraz dostosowanie tego pod cele biznesowe. Wróćmy zatem do wewnętrznych uwarunkowań. Co tutaj miało wpływ na aktualizację strategii dwa tysiące trzydzieści?
Fundamentalne jest to, że my żeśmy przejęli dwie nowe, duże spółki, które stały się częścią grupy ORLEN, czyli grupę Lotos i grupę P G N I G. I pewnie Lotos jest jeszcze bardziej przystawalny do, do tego biznesu tradycyjnego, który ORLEN realizował z tym podstawowym aktywem rafineryjnym. Natomiast grupa P G N I G jest mocna bardzo w obszarze wydobycia, które ORLEN też ma, ale jednak no to skala wydobycia grupy ORLEN i grupy P G N I G są nieporównywalne, dlatego połączenie się z grupą P G N I G powoduje, że my musimy dużo mocniej spojrzeć na wydobycie węglowodorów i w ogóle na segment handlu i obrotu gazem przez P G N I G. I to jest też taki warunek, od którego zaczynaliśmy nasze prace koncepcyjne i o którym cały czas myśleliśmy, definiując nowe cele, kierunki i później konkretne wskaźniki dla aktualnej strategii grupy ORLEN.
Dwa duże przejęcia to nowe szanse na rozwój, ale też konieczność dostosowania swoich działań do nowych rynków i nowych obszarów, w których grupa ORLEN jeszcze nie działała. Możesz zobrazować, co dokładniej z tej fuzji wynika?
Przykładem takiego kierunku działania, który był trudny do realizacji przed połączeniem, a, a otwiera teraz rzeczywiście nowe perspektywy dla grupy ORLEN w związku z akwizycjami, które realizowaliśmy w ostatnim czasie, jest nasz plan rozwoju w segmencie detalu, czy jeden z elementów tego planu rozwoju w segmencie detalu, czyli integracja sprzedaży dla klientów detalicznych.
Okej, Tutaj jednak chciałbym, żebyśmy się zatrzymali na moment, bo klient detaliczny to obszar, który może zainteresować słuchaczy, no i również mnie, bo jest to adresowane bezpośrednio do takich osób jak ja. W strategii pojawia się trochę enigmatyczne stwierdzenie multienergetyczny lider z ofertą zorientowaną na potrzeby klientów. Wyjaśnij to proszę.
W gruncie rzeczy tu chodzi o to, że my w, w długim terminie chcemy bardzo mocno zintegrować różne oferty dla klientów detalicznych, które oferują dzisiaj właśnie różne spółki z naszej grupy, czyli na przykład PGNiG Obrót Detaliczny albo Energa Obrót, które sprzedają odpowiednio gaz i energię elektryczną dla klientów indywidualnych, z tym, co oferuje Grupa ORLEN dzisiaj, czyli oczywiście sprzedaż paliw, ale też sprzedaż pozapaliwowa na stacjach paliw, ale też sprzedaż w sklepie e-commerce, też usługa dostawy paczek do naszych maszyn paczkowych i kolejne elementy, które będziemy rozwijać w ramach budowy szeroko rozumianej oferty dla klientów detalicznych. A to wszystko będzie pod takim parasolem już dzisiaj funkcjonującej aplikacji Witaj, która spowoduje, że dużą część tej naszej relacji z klientem będziemy przenosić do kanałów cyfrowych.
Zanim przejdziemy do dalszej części strategii dwa tysiące trzydzieści, skupmy się jeszcze na moment na jej początkowej części, czyli logice strategicznej dużego planu rozwoju. Podzielony on został na trzy główne obszary. Kolejno maksymalizacja wartości, strategiczny rozwój oraz inwestycje w przyszłość. Każdy z nich pokrywa inne działalności oraz ma zróżnicowane potencjały wzrostu. Oddajmy głos Staszkowi i omówmy je pokrótce. Na początek maksymalizacja wartości.
Tutaj mówimy i planujemy działania w takich obszarach, które jako Grupa ORLEN bardzo dobrze znamy, umiemy i w tych obszarach będziemy maksymalizować wartość z aktywów, które już dzisiaj mamy, ostrożnie też inwestować, ale po to, żeby w tych obszarach zarabiać i, i z tej działalności finansować dalszy rozwój grupy ORLEN. I tutaj przykładem takiej działalności mogą być nasze aktywa rafineryjne. Zakładamy, że w dwa tysiące trzydziestym roku będziemy dysponowali takimi samymi mocami przerobu ropy naftowej, czyli czterdzieści dwa miliony ton jak dzisiaj. Takim obszarem, gdzie zwiększymy jednak nasze moce, będzie energetyka gazowa, C C G T. I do tego też zaliczamy detal paliwowy, gdzie znowu będziemy zwiększać liczbę naszych stacji paliw w regionie z trzech tysięcy stu dzisiaj do około trzech i pół tysiąca w dwa tysiące trzydziestym roku. Natomiast mając świadomość, że to jest biznes, który po dwa tysiące trzydziestym roku będzie miał coraz trudniejszą perspektywę rynkową na dalszy rozwój.
Rozumiem. To przejdźmy do drugiego obszaru, czyli do strategicznego rozwoju. Co on uwzględnia?
To są takie działalności i takie obszary, które będziemy najmocniej do końca tej dekady rozwijać. I to, na co tutaj chcę zwrócić uwagę, to przede wszystkim bardzo mocny wzrost naszej ambicji, jeśli chodzi o moce w odnawialnych źródłach energii, bo my z dwóch i pół gigawata, które żeśmy deklarowali jeszcze dwa i pół roku temu, teraz wskakujemy na poziomie powyżej dziewięciu gigawatów.
Innym przykładem zwiększenia naszej ambicji może być tutaj wzrost, mocny wzrost wydobycia gazu. I to wynika z jednej strony z tego, że przejęliśmy aktywa P G N I G u, które w istotnym stopniu już dzisiaj kontrybuują do wzrostu wydobycia węglowodorów w grupie ORLEN, ale to też wynika w części z tego, że w coraz większym stopniu będziemy inwestować w poszukiwania i w nowe aktywa wydobywcze po to, żeby odpowiadać na wzrost zapotrzebowania gazu w naszej części Europy do trzydziestego roku. No i też jednym z takich bardzo dużych wzrostów, jeżeli chodzi o nasze ambicje w obszarze strategicznego rozwoju, jest elektromobilność, gdzie my dzisiaj deklarujemy, że w dwa tysiące trzydziestym roku będziemy jako Grupa ORLEN dysponowali ponad dziesięcioma tysiącami punktów szybkiego ładowania w całym regionie. Dwa i pół roku temu mówiliśmy jeszcze o liczbie tysiąca takich punktów ładowania, więc widać, że w tym obszarze strategicznego rozwoju zrobiliśmy żabi skok w naszych deklaracjach, dlatego że widzimy też, jak zmieniają się regulacje, jak zmienia się rynek.
No to czas na trzeci obszar planu strategicznego, czyli inwestycje w przyszłość. Jakie inwestycje i działania on obejmuje?
To są takie działania, które my już dzisiaj realizujemy po to, żeby jako Grupa ORLEN być przygotowanym na oczekiwania rynku i regulatorów w dwa tysiące trzydziestym roku czy po dwa tysiące trzydziestym roku. I tutaj mówimy o inwestycjach w produkcję odnawialnego wodoru, o produkcji paliw syntetycznych, o S M R-ach i o C C U S-ie, czyli o wychwycie i składowaniu dwutlenku węgla.
Staszek na co dzień operuje tymi wartościami i dla niego z pewnością jest to bardziej obrazowe, ale spokojnie, drogi słuchaczu, spieszę z pomocą. dziewięć gigawatów z odnawialnych źródeł energii to tyle, ile potrzebuje jedenaście milionów gospodarstw domowych w Polsce, czyli prawie osiemdziesiąt pięć procent. dwanaście miliardów metrów sześciennych gazu to sto dwadzieścia morskich dostaw statkami do transportu L N G. dziesięć tysięcy punktów szybkiego ładowania to więcej niż wszystkich stacji paliw, wszystkich marek działających w Polsce i to o trzydzieści procent. trzysta megawatów zainstalowanej mocy S M R to moc porównywalna do pięciu dużych farm fotowoltaicznych. trzy miliony ton C O dwa wychwyconych przez C C U S to prawie dwa razy tyle C O dwa, ile w ciągu roku generuje transport lotniczy i kolejowy w Polsce. Pomogłem? Wracając do strategii dwa tysiące trzydzieści, jej kluczowym elementem jest dekarbonizacja. Zwiększenie ambicji celów związanych z dekarbonizacją potwierdza drogę do neutralności emisyjnej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku.
Absolutnie kluczową częścią strategii rozwoju grupy ORLEN jest strategia dekarbonizacji, czyli ograniczenia emisji grupy do dwa tysiące trzydziestego i później docelowo do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. I myśmy, aktualizując tę strategię, od samego początku wiedzieli, że musimy bardzo poważnie i ambitnie podejść do tej strategii dekarbonizacji. I mogę powiedzieć chyba nieskromnie, że, że nam się to udało.
Zaktualizowaliśmy dotychczasowe dwa cele dekarbonizacyjne, zwiększając wyraźnie nasze ambicje i dodaliśmy jeszcze jeden dodatkowy, o którym za chwilę dwa słowa też powiem. Po pierwsze, ograniczymy absolutną ilość emisji w trzech segmentach naszej działalności do dwa tysiące trzydziestego roku o dwadzieścia pięć procent w segmencie rafinerii, petrochemii i wydobycia. Po drugie, zmniejszymy intensywność emisji produkcji energii elektrycznej i cieplnej w grupie ORLEN aż o czterdzieści procent, znowu do dwa tysiące trzydziestego roku. I wreszcie wprowadziliśmy nowy wskaźnik intensywności emisji netto, który zobowiązujemy się ograniczyć aż o piętnaście procent i on dotyczy intensywności emisji produktów energetycznych, które my jako grupa ORLEN sprzedajemy na rynek. Podtrzymujemy ten cel, który postawiliśmy sobie już dwa i pół roku temu na dwa tysiące pięćdziesiąty rok, dotyczący zeroemisyjności netto dla grupy ORLEN właśnie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku.
Okej, przejdźmy proszę przez każdy z tych elementów trochę bardziej szczegółowo.
To zaczynając od tego wskaźnika zmniejszenia, bezwzględnego zmniejszenia emisji w naszej działalności w segmencie rafinerii, petrochemii i wydobycia, to myśmy zwiększyli tę aspirację tak naprawdę w trzech punktach. Po pierwsze, o pięć punktów procentowych zwiększyliśmy naszą ambicję, bo dotychczas mówiliśmy o redukcji emisji na poziomie dwudziestu procent, teraz mówimy o redukcji na poziomie dwudziestu pięciu procent. Po drugie, włączyliśmy do tego naszego celu dekarbonizacji segment wydobycia, czyli uzupełniliśmy rafinerię i petrochemię o nowy segment. I wreszcie po trzecie zwiększyliśmy naszą ambicję, uwzględniając także w tym celu, i to jest chyba najbardziej istotna zmiana, nasze inwestycje rozwojowe. To znaczy nie mówimy już tylko o dekarbonizacji aktywów, które myśmy mieli w grupie ORLEN w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale mówimy o dekarbonizacji także i w tym wskaźniku uwzględniamy także te nowe inwestycje, które będziemy realizowali do końca tej dekady. I to powoduje, że ten cel jest wyraźnie bardziej ambitny niż cel, który postawiliśmy w poprzedniej wersji strategii.
Jasne. Przejdźmy do drugiego celu.
Obniżenie intensywności emisji energetyki aż o czterdzieści procent do dwa tysiące trzydziestego roku. Mówiąc o produkcji energetycznej, mamy na myśli produkcję energii elektrycznej i energii cieplnej. I to jest o tyle ciekawy i ambitny cel, że my od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące trzydziestego roku niemal podwoimy produkcję energii w grupie ORLEN i w tym samym czasie, kiedy podwajamy produkcję energii, aż o czterdzieści procent redukujemy emisje, które generujemy przy okazji tej produkcji. Więc to jest też, widać bardzo wyraźnie, ambitny cel z wysoką aspiracją. Warto tutaj jeszcze dodać jeden element przy okazji aktualizacji celów dla intensywności emisji energetyki. Dodali jeszcze jeden ważny element, czyli deklarację odejścia od produkcji energii z węgla w grupie ORLEN w dwa tysiące trzydziestym piątym roku.
I trzeci cel dekarbonizacji, chyba najbardziej interesujący, bo nie było go w poprzedniej wersji strategii dwa tysiące trzydzieści.
To jest współczynnik emisyjności N C I netto. I to znowu nie jest oryginalny pomysł nasz, grupy ORLEN. To jest taki wskaźnik, który pokazuje dużo graczy Europejskich sektora oil and gas i on odnosi się do emisji, które są generowane przez produkty na, w całym cyklu wartości sprzedawane przez grupę ORLEN, gdzie odnosimy te emisje do zawartości energetycznej tych produktów. I ten wskaźnik planujemy obniżyć do dwa tysiące trzydziestego roku o piętnaście procent, natomiast docelowo w dwa tysiące pięćdziesiątym roku ten wskaźnik N C I będziemy mieli na poziomie właśnie zero procent. I to dosyć dobrze może też jest jakimś dobrym przykładem pozwalającym zrozumieć, jak czytać ten N C I, to znaczy będziemy na, w całym cyklu życia naszych produktów, nie będziemy netto emitować żadnych emisji.
Ja jeszcze uzupełnię, że wskaźnik współczynnik intensywności emisji, czyli N C I od Net Carbon Intensity, wyznacza emisyjność na jednostkę sprzedawanej energii. Do jego kalkulacji są wliczane wszystkie emisje bezpośrednie, czyli zakres pierwszy, emisje związane z zakupem energii i ciepła na potrzeby własne, czyli zakres drugi, oraz emisje pośrednie wynikające z użytkowania sprzedawanych produktów, czyli zakres trzeci, kategoria jedenasta. Ze współczynnika N C I odejmowane są ilości dwutlenku węgla wychwyconego dzięki technologiom C C U S, o których już słyszeliśmy od Staszka, również w postaci usługi dla stron trzecich. Na zawartość energetyczną produktów składa się sprzedaż w postaci paliw tradycyjnych, czyli olej napędowy, benzyna, gaz, paliw nisko- i zeroemisyjnych, czyli biopaliwa, wodór, biogaz, energii elektrycznej i cieplnej. Emisje z wytwarzania produktów petrochemicznych nie są uwzględnione w kalkulacji współczynnika intensywności emisji N C I, ponieważ to nie są produkty energetyczne. Czyli wzór to iloraz sumy zakresu emisji pierwszego, drugiego i trzeciego kategorii jedenastej pomniejszone o C C U S i zawartości energetycznej sprzedawanych produktów, czyli paliwa, energii elektrycznej i cieplnej. Co warte odnotowania, zakres trzeci, kategoria jedenasta, czyli upraszczając ilość C O dwa generowana przez spalanie gazu oraz paliw w silnikach pojazdów klientów, to ponad sto pięćdziesiąt milionów ton rocznie, około sześćdziesiąt trzy miliony ton rocznie bez Lotosu i P G N I G. Brzmi może skomplikowanie, jednak w prezentacji dotyczącej aktualizacji strategii ORLEN dwa tysiące trzydzieści jest to obrazowo przedstawione. Link do materiałów znajdziesz w opisie tego odcinka. Wróćmy do Staszka i dowiedzmy się, co było motywacją zwiększenia celów dekarbonizacji.
Po pierwsze jest, i, i chyba od tego trzeba zacząć, no czujemy się, mówimy, że jesteśmy liderem transformacji energetycznej w Europie i, i czujemy naszą odpowiedzialność w zakresie środowiskowym i bardzo poważnie te nasze zobowiązania środowiskowe traktujemy. I to jest na pewno podstawowy czynnik, dla którego przyjęliśmy nowe cele dekarbonizacyjne. Po drugie, bardzo istotne są te nowe, coraz bardziej restrykcyjne cele regulacyjne. Regulacje dzisiaj w największym stopniu odnoszą się wyłącznie do części emisji C O dwa, za które my jako Grupa ORLEN musimy płacić, ale widzimy, że kierunek regulacyjny jest taki, że po pierwsze ceny tych uprawnień bardzo wyraźnie rosną, a po drugie widzimy też plany obłożenia podatkiem E T S także innych obszarów emisji, które dzisiaj nie są obłożone, w związku z tym ograniczanie emisji w całym łańcuchu wartości też się po prostu czysto biznesowo od strony regulacyjnej opłaca.
Wspomniany podatek E T S to Europejski System Handlu Uprawnieniami do Emisji. Jest on kluczowym elementem polityki Unii Europejskiej na rzecz walki ze zmianą klimatu oraz jej podstawowym narzędziem służącym do zmniejszania emisji gazów cieplarnianych, na przykład dwutlenku węgla, w opłacalny sposób. Zasady jego funkcjonowania są określone dyrektywą Parlamentu Europejskiego i Rady Europejskiej. System obejmuje ponad jedenaście tysięcy instalacji w sektorze energetycznym i przemysłowym na obszarze Unii Europejskiej i Norwegii. Te instalacje odpowiedzialne są za blisko połowę unijnej emisji dwutlenku węgla. System działa na zasadzie tak zwanej cap and trade, czyli limit węgla i handel emisjami. Komisja Europejska ustala w ramach każdego okresu rozliczeniowego dopuszczalny limit emisji, który w kolejnych latach jest zmniejszany.
Widzimy też bardzo wyraźnie oczekiwania instytucji finansowych w zakresie dekarbonizacji i naszych partnerów biznesowych i nasza aktualizacja strategii w tym zakresie też jest odpowiedzią na ich oczekiwania. I wreszcie ostatni fundamentalny argument za przyspieszeniem tej naszej agendy dekarbonizacyjnej to fakt, że transformacja energetyczna i dekarbonizacja tworzą nowe szanse biznesowe dla takiej firmy jak Grupa ORLEN. Dla przykładu, odnawialne źródła energii i inwestycje w nowe moce w tym obszarze, no z jednej strony tworzą bardzo perspektywiczny biznes dla Grupy ORLEN, a z drugiej równolegle w tym samym czasie ograniczają nasz ślad węglowy. To samo dotyczy inwestycji w stacje ładowania, odnawialny wodór. To są wszystko działalności, które mają swoje uzasadnienie biznesowe, a równolegle pozwalają nam ograniczać emisje w całym łańcuchu wartości Grupy ORLEN.
Pamiętam, że podczas naszej rozmowy, która ukazała się w odcinku będącym zapowiedzią naszej serii podcastowej, mówiliśmy o strategii E S G dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak to się ma do aktualizacji strategii dwa tysiące trzydziestego? Czy te dokumenty w jakiś sposób się ze sobą łączą?
Myśmy równolegle jeszcze do, do prac nad aktualizacją strategii wzmocnili obszar zarządzania kwestiami klimatycznymi w Grupie ORLEN. Po pierwsze, powołaliśmy pełnomocnika zarządu na poziomie właśnie członka zarządu do spraw klimatu i zrównoważonego rozwoju, czyli bardzo wyraźnie wskazaliśmy, że kwestie związane z dekarbonizacją, z, ze zmianami klimatycznymi i z konsekwencjami biznesowymi i finansowymi zmian klimatycznych mają swojego właściciela na poziomie zarządu. Po drugie, powołaliśmy też Radę do spraw klimatu i zrównoważonego rozwoju, gdzie te tematy związane z dekarbonizacją, z ryzykami klimatycznymi omawiamy z, na najwyższym szczeblu zarządczym w Orlenie. I wreszcie przygotowaliśmy politykę klimatyczną, którą lada moment z uwzględnieniem już tych nowych celów dekarbonizacji i transformacji grupy ORLEN opublikujemy, w której będzie można zobaczyć, jakie jest nasze podejście do, do tych kwestii, ale znowu to nie chodzi wyłącznie o podejście w zakresie odpowiedzialności za, za te kwestie takiej społecznej odpowiedzialności czy środowiskowej, tylko to jest dokument, w którym my pokazujemy, jaki wpływ też finansowy i biznesowy klimat, zmiany klimatu będą miały dla grupy ORLEN w dłuższej perspektywie.
Zbliżając się już do końca naszej rozmowy, proszę powiedz, Staszku, jakie znaczenie dla mnie, słuchacza, czy dla klienta stacji paliw albo odbiorcy energii ma aktualizacja strategii? Namacalnie dla klienta końcowego.
Warto, żebyśmy mieli pełną świadomość, że ta strategia, którą żeśmy zaktualizowali, ona nie odnosi się wyłącznie do tego obszaru działalności, z którym wszyscy najbardziej kojarzą potocznie ORLEN, czyli do sieci stacji paliw. Natomiast ona odnosi się także do innych obszarów, które mają też bardzo mocne perspektywy wzrostu. Mówimy to o obszarze wydobycia węglowodorów, o obszarze obrotu gazem, o produkcji rafineryjnej, o produkcji petrochemicznej, o energetyce konwencjonalnej i o sieciach dystrybucji. Segmentem biznesowym, do którego przyłożyliśmy bardzo dużą wagę podczas aktualizacji tej strategii, jest tak zwana nowa energetyka, w której mieszczą się zarówno inwestycje w odnawialne źródła energii, jak i inwestycje w produkcję biogazu i biometanu oraz produkcję odnawialnego wodoru dla przemysłu i dla sektora transportu. To, co się najbardziej wybija w tym segmencie nowej energetyki, to jest radykalny wzrost naszej aspiracji, jeśli chodzi o moce w odnawialnych źródeł energii, bo planujemy przekroczyć dziewięć gigawatów w dwa tysiące trzydziestym roku i siłą rzeczy to powoduje, że my będziemy musieli się rozwijać zarówno organicznie, jak i nieorganicznie, nie tylko w Polsce i w najbliższym otoczeniu Polski, ale też szerzej patrzeć na opcje rozwoju O Z E w Europie.
A zatem już nie tak odległa przyszłość to chociażby czysta energia z morskich farm wiatrowych, C N G dla ciężarówek z pochodzącego z odpadów rolnych biometanu, czy zeroemisyjne i ciche autobusy miejskie na wodór. To na sam koniec naszego spotkania powiedz proszę jeszcze o kolejnych krokach po ogłoszeniu strategii. Została ogłoszona i co dalej?
Jesteśmy już w takim bardzo satysfakcjonującym momencie pracy nad strategią, czyli publicznie pokazaliśmy nasze cele i aspiracje do dwa tysiące trzydziestego roku. I teraz przechodzimy do kolejnego etapu pracy nad strategią, to znaczy tak zwanego zoperacjonalizowania tych planów i rozpisania ich już bardzo precyzyjnego na plany wdrożeniowe w poszczególnych obszarach i spółkach grupy ORLEN, no i rozpoczęcia realizacji tych celów po to, żebyśmy w kolejnych latach mogli zaraportować publicznie też kolejne etapy realizacji tego ambitnego planu transformacji Orlenu i transformacji polskiego sektora energetycznego.
To już wszystko na dziś. Jeśli zainteresowały Cię aspekty poruszane w tym odcinku, to ich rozwinięcie znajdziesz w pozostałych dostępnych na playliście naszego kanału.
Nie zapomnij subskrybować tej serii, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Przypominam jeszcze, że w opisie znajdują się linki kierujące do materiałów związanych z aktualizacją strategii Grupy ORLEN do dwa tysiące trzydziestego roku. Do usłyszenia!